Głównie się broni poza, poza tym jednym wypadem pod pole karne gości, który zakończył się rzutem rożnym i strzałem z dystansu. Teraz znakomite podanie Adama Pazio. Piłka kierowana w, w stronę jednego z jego kolegów, wybita w ostatniej chwili na aut. Przypomnę, finał piętnastego czerwca, najprawdopodobniej o godzinie dziewiętnastej trzydzieści na obiekcie warszawskiego Hutnika. Już dziś zapraszam. Teraz dobra próba podania. Adam Pazio będzie wrzucał piłkę w wycofanie Filipa Araka. Teraz znakomite zagranie. Aaaa! Ależ to była okazja dla warszawskiej Polonii. Młody piłkarz Legionovii stracił piłkę. Rozrzucenie gry przez, e, przez Piotra Marcińca na lewą stronę. Ruszają piłkarze Polonii Warszawa. Złamanie akcji do środka. Uwaga! Nad bramką. Teraz znakomity zwód. E, uwaga, dobre rozrzucenie gry, piłki na lewą stronę i ach! Ponownie e, Rafał Parobczyk wziął na siebie ciężar rozegrania. Wychodzi mu to dzisiaj naprawdę dobrze. Na razie mamy bez bramek, a drużyną, która w tej edycji forBET Mazowieckiego Pucharu Polski e, strzeliła goli najwięcej, jest zespół Legionovii, ale o tym może za chwilę, bo szansa dla Polonistów. jeden do zera. Polonia Warszawa, czterdziesta dziewiąta minuta, obejmuje prowadzenie. Wielka radość e, na ławce i w sektorze zajmowanym przez fanów Polonii. Patryk Patrz. Polonii teraz oburzeni są tym kibice czarnych koszul. Uwaga! Uderzał e, grający z numerem siedemdziesiątym siódmym Sebastian Pociecha, ale ten strzał był niecelny. trzydzieści minut plus to, co doliczy arbiter. Wciąż sporo czasu, e, ale teraz to właśnie e, Legionovii ten czas będzie uciekał naprawdę szybko. Znakomita akcja Polonii Warszawa! E, co wyjdzie z tego rzutu wolnego? Patryk Koziara, który przejął kapitańską opaskę. Dośrodkowanie, które sprawiło nieco kłopotów Dariuszowi Krzysztofkowi. Ten paruje piłkę i za chwilę gospodarze e, będą wykonywali rzut rożny. Patryk Koziara, rozciągnięcie gry na lewą stronę. Tutaj jest Michał Bajdur, Michał Bajdur w pole karne. Ach! I ależ kiks! Ależ to była okazja dla Legionovii. Będą kończyli ten mecz w osłabieniu. Miejmy nadzieję jednak, że z, ze Zjawińskim wszystko w porządku. Teraz uderzenie Wojciecha Fadeckiego. W końcu piłka trafiła do niego na lewym skrzydle. Bicie głową w mur Polonia. Legionovia by chciała, Polonia nie ma pomysłu. Teraz próba uderzenia Patryka Koziary zza pola karnego.
Próba dośrodkowania, jeszcze jest szansa! Gol! Ależ historia! Ależ historia! Na niespełna pół minuty przed końcem tego meczu Legionovia doprowadza do wyrównania! Legionovia bardzo ostrożnie e, próbuje rozgrywać swoje akcje dalekimi podaniami e, ze strefy obronnej. Teraz znakomite podanie do Patryka Koziary. Koziara, uwaga, Grzegorz Wojdyga. Gol! Ależ to się wszystko odmieniło! Wszyscy rezerwowi są z drużyną! Ale zwrot akcji, setna minuta! I Legionovia na prowadzeniu! Myślę, że nieco zawodzi dzisiaj w drużynie Polonii Warszawa Krystian Pieczara. Człowiek, który jest rekordzistą czarnych koszul pod względem liczby strzelonych goli w jednym sezonie. Odchodził w czasach wielkiego kryzysu do Stali Rzeszów, witany po powrocie jak król. A dzisiaj jak na razie nie potrafi pokazać swojej jakości na boisku, ależ to była szansa dla warszawskiej Polonii. Dobry przechwyt grającego z dziesiątką Rafała Parobczyka. Zagranie do Krystiana Pieczary. Pieczara, nie było faulu. Pieczara! Tylko boczna siatka. Faulowany jeden z graczy Polonii, Patryk Paczuk. E, do Pieczary, Pieczara. E, zagranie na lewą stronę do e, Michała Pieńkowskiego. Pieńkowski! Broni golkiper e, Legionovii. Będzie rzut rożny dla czarnych koszul. Kibice szykują się do tego, by wraz z końcowym gwizdkiem wydać z siebie okrzyki radości, by móc świętować awans do wielkiego finału, ale jeszcze będzie jedna szansa dla gospodarzy. Świetna piłka! Nie ma gola! Nie ma bramki, ależ to jest niebywałe! Nie ma! To jest niebywałe! Nieprawdopodobne! Trzy próby, dwie obronione przez bramkarza i trzecia obroniona po słupku.